Siemano, siemano, glitch na Expo Fortnite zostało po prostu w sobie. Kiedy jesteś na mapie, jest to mapa typu Tycoon, kod do mapy macie u góry osiem dwa zero dziewięć dwa jeden osiem sześć dziewięć jeden siedem zero. No i generalnie za ulepszenie sobie rzeczy em, dostajemy expa. Oprócz tego za odbieranie tutaj nagród w tym oto miejscu dostajemy expa. Mm, no a poza tym, e, no to co, no w tym momencie dostałem trzysta expa, no i za każde ulepszenie macie ponad trzysta expa. E, dodatkowo Dodatkowo y, dostajecie expa za questy, które macie w lewym górnym rogu. E, jak widzicie, mam teraz Purchase, Purchase, zakup dziesięć upgrade'ów czy coś tam. E, no co co, po prostu kupuję, no i zrobiłem questa, więc przy okazji dostałem dodatkowego expa. Mm, myślę, że spoko. Tu macie dodatkowo jakieś misje, upgrade clicker, no czyli w to dziesięć razy muszę strzelać. No i za to dostanę expa. Wezmę sobie to, cyk, no i w to strzelam. I za zupgrade'owanie tego na trzeci poziom dostanę również, również dostanę poziom. No jak sami widzicie, exp dosyć szybko leci. Um, także wpadajcie sobie na tą mapkę, kodzik macie u góry, zostawcie łapkę i zostawcie suba, bo to najważniejsze, dzięki temu jest więcej glitchy na expa w Fortnite. Także co, ja wam polecam i się z wami żegnam. Bardzo dziękuję za film i tysiąc sześćset expa wpadło za to ulepszenie akurat. Także dzięki, do zobaczenia w kolejnym odcinku i co, trzymajcie się, siemano!